Алілуя, алілуя, алілуя. Пошлю до вас Духа істини, Господь говорить, до всієї істини Він поведе вас.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Того часу Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий ішов слідом, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: Господи, хто зрадить Тебе? І як побачив його Петро, то говорить Ісусу: Господи, а що з оцим? Каже йому Ісус: якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною. І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Та Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того. Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є також багато й іншого, що вчинив Ісус, та якби докладно описати все, то думаю, що і в самому світі не вмістити книг, які б стали писати. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, nasze drogi, szanowni ministranci, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci.
Święty Piotr dzisiaj pyta Pana Jezusa, co ma być z uczniem, z apostołem Janem. Dlatego, że Pan Jezus każdemu z nich zapowiadał, że będą świadkami Jego zmartwychwstania, będą świadkami głoszonej Ewangelii. I słowo, które mówi Pan Jezus, pójdź za mną, oznacza też oddać swoje życie za Pana Jezusa. I kiedy między sobą apostolowie rozmawiali na temat świętego Jana Ewangelisty, to te słowa, które Pan Jezus mówi, ja chcę, aby On został, aż póki ja przyjdę, myśleli, że On nigdy nie umrze. I na pewno my tak samo by może i sprzeczali się, może by domyślali się, dlaczego tak jest. Ale Pan Jezus im tłumaczy, że świadectwo o Panu Bogu ma być nie tylko przez śmierć, ale przez codzienne życie i codzienne umieranie dla tego świata, dla tych ludzi, którzy czekają na nasze świadectwo. I każde przyjście Pana Jezusa ma być takie ważne, jak to ostatnie przyjście. I każdy z nas może powiedzieć, że my jakoś czasem nie zwracamy takiej ważnej uwagi na to, że Pan Jezus przychodzi do nas w Komunii Świętej, przychodzi do nas w spowiedzi świętej, przychodzi w każdej modlitwie, porannej, wieczornej. Każdy czeka tego osobliwego przyjścia, kiedy Pan Jezus ma ostatni raz przyjść na świat na końcu czasów. I każdy do tego się przygotowuje, każdy z nas chce, aby to było jak najprawidłowsze spotkanie, jak najlepsze spotkanie z Panem Jezusem. I czasem przez to my nie zwracamy uwagi na te przyjścia Pana Jezusa, które odbywają się każdego dnia w naszym życiu. I jeżeli my sobie zadajemy pytanie, czy takie codzienne i dzisiejsze przyjście Pana Jezusa, czy ono nie jest takie samo ważne jak to ostatnie, to trzeba sobie zadać pytanie, czy to nie ten sam Pan Jezus przychodzi do nas, który kiedyś ma przyjść ostatni raz.
Czy dzisiaj, kiedy jesteśmy na mszy świętej, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, czy to jest jakiś drugi Pan Jezus, inny Pan Jezus? Przecież to jest ten sam Pan Bóg, który przychodzi do nas w taki sam sposób, tak bardzo ważny, jak ma kiedyś przyjść na końcu świata. I dlatego na przykład uczniowie, apostolowie Pana Jezusa, kiedy usłyszeli, że święty Jan Apostoł ma doczekać się ostatecznego przyjścia Pana Jezusa, myśleli, że On nigdy nie umrze, że zawsze będzie żył. Ale każdy z nas, kiedy przyjmuje Chrystusa, a zwłaszcza w Komunii Świętej, odczuwa w sobie to wieczne życie. I wtedy już przepada jakiś strach przed śmiercią, przed tym, co będzie jutro, co będzie za chwilę. Każdy z nas ma taką nadzieję i nawet pewność w swoim życiu, że teraz już nic nas nie może od Pana Boga odłączyć, nic nas nie może przestraszyć. Że człowiek, kiedy przyjmuje Chrystusa w modlitwie, w sakramentach, przyjmuje Go w tak bardzo ważny sposób, jak ma przyjąć na końcu czasu. I dlatego dzisiaj, kiedy my wsłuchujemy się w te słowa Ewangelii, którą zapisał nam święty Jan, już na końcu Ewangelii w 21 rozdziale, opisuje, że nawet jeżeli trzeba byłoby wytłumaczyć, wyjaśnić wszystko, co Pan Jezus uczył, wszystko, czego On nauczał, to nawet cały świat nie zmieściłby ksiąg, w których trzeba byłoby to wszystko opisać. I dlatego Ewangelia opisuje nam tylko niektóre sytuacje, momenty z życia Pana Jezusa na ziemi, Jego pouczenia, aby to naprawdę wystarczyło nam dla większej, głębokiej wiary. Abyśmy mogli zrozumieć, że Pan Jezus, który przychodzi do nas w każdym momencie naszego życia, jest tym samym Bogiem, który ma kiedyś przyjść na końcu czasów. I dzisiaj, wsłuchując się w Słowo Boże, chcemy prosić dobrego Boga, abyśmy nie zwracali naszą uwagę tak po prostu po ludzku na moment śmierci i całe życie nie żyli tylko tą myślą, że kiedyś trzeba będzie umrzeć, ale żeby jak ludzie wierzący zwracali uwagę na to, że przychodzi do nas Pan Bóg, że On jest najważniejszy, że tak samo jak przyjdzie kiedyś nas powołać do siebie do nieba, to przecież ten sam Pan Bóg przychodzi do nas i dzisiaj, aby nasz dzisiejszy dzień również był jak niebo, Abyśmy żyli przede wszystkim Bożymi planami, abyśmy wypełniali przede wszystkim wolę Pana Boga, abyśmy dzisiaj już byli gotowi na przyjęcie Chrystusa w ten ostateczny sposób, a możemy jeszcze bardzo długo żyć od dzisiejszego dnia, bo każdy dzień, każda chwila naszego życia jest również potrzebna dla innych ludzi, żeby my byli świadkami Bożego Zmartwychwstania, żebyśmy byli świadkami głoszonej Ewangelii Pana Jezusa. I tak jak święty Paweł Apostoł powie, że dla mnie lepsze byłoby, żeby ja odszedł do nieba, ale dla was jest potrzebne, żebym ja tutaj został. Dlatego też dzisiaj Pan Jezus również zachęca nas, abyśmy świadcząc o tej Bożej miłości, o Bożej obecności w naszym życiu, mogli innych ludzi naszym postępowaniem, naszą gorliwością, naszą wiarą zachęcać do tego, aby oni również przyjmowali Chrystusa na co dzień do swojego życia. I prośmy o wierność dla nas, o Boże błogosławieństwo, o to, aby dobry Pan Bóg zawsze będąc w naszym sercu odczuwał tą wielką radość i wielkie szczęście z przebywaniem w naszym sercu. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.